Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę realizował program wokół książki najnowszej Palikota Kulisy Biznes Show, czyli jak wydałem 220 milionów złotych. Książka miała być z założenia kontrowersyjna i skandaliczna. Jednak chyba taka nie jest. Nie przeczytałem go do końca na razie, jej do końca na razie kilka rozdziałów. Otrzymałem ją w prezencie po tym, jak zrobiłem program o Palikocie, gdy go aresztowano. To aresztowanie pewnie podniesie nakład tej książki. No i teraz książka jest napisana takimi momentami w sposób wyważony, chociaż z niej wynika, że wszyscy rozmówcy Palikota to są ludzie, którzy lubią sobie wypić aż do utraty, urwania się filmu i lubią bimber, tak jak Palikot, i tylko przy niektórych nazwiskach Palikot pisze, że akurat ten lubił bimber, ale dużo go nie pił. No i Palikot uważa, to znaczy stawia sobie pewne granice i bardzo często widać, że coś sugeruje, coś tam może się zacząć skandalicznego, ale już o tym nie pisze. Napisana jest dobrym literackim językiem, z poczuciem humoru, z kulturą, chociaż czasami tej kultury brakuje, pojawiają się słowa najbardziej niecenzuralne, jakie tylko mogą być nawet w tytułach, ale jest dużo rozdziałów, w których nie ma takich słów. I dzisiaj będę mówił głównie o Dominikanach, przyjaciołach Palikota. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. No i teraz jak zajrzymy do spisu tej treści tej książki, no to mamy całą plejadę wielkich nazwisk. Kuba Wojewódzki, Adam Michnik, Jerzy Urban, Olga Tokarczuk, Jerzy Skolimowski, Maria Peszek, Maciej Stuhr, Andrzej Grabowski, Jan Borysewicz, Andy Rottenberg, Borys Szyc, Szymon Hołownia, Barbara Nowacka, Kazimierz Kutz, Bronisław Komorowski, Mariusz Walter, Marek Kondrat, Tomasz Lis, Magda Gesller, Jan Kulczyk, Monika Olejnik, Jacek i Jarosław Kurscy, Ryszard Kalisz, Kora, Czesław Miłosz, Andrzej Wajda, Romuald Lipko, Andrzej Seweryn, Roman Giertych, Młynarski, Donald Tusk, Aleksander Kwaśniewski, Krzysztof Cugowski, Władysław Bartoszewski, Zbigniew Ziobro, Leszek Miller, Leszek Balcerowicz, Radosław Sikorski, Lech Wałęsa. I no, z mediów się dowiedziałem, że na przykład Magda Gessler się zastrzegała, że zaskarży go w sądzie i nakaże wycofać ten rozdział o sobie. To jest opowieść o tym, jak pojechali we dwójkę do Hiszpanii kupować wino i byli razem kilka dobrych dni. Co to znaczy razem, to nie wyjaśnił Palikot, ale no, parę takich ostrych szpil, to jest tylko przykład z tą Gesslerową, szpil wbił tej Gessler, że no w hotelu, chciała koniecznie nocować w hotelu Ritz, najdroższym, a później w kółko robiła tam karczemne awantury i kiedy on już się wyprowadzali i chciał płacić, to przyszedł dyrektor hotelu i przyjął zapłatę za nocleg, powiedział, że za resztę nawet nie weźmie, pod jednym warunkiem, że nigdy więcej ta kobieta się nie pojawi w tym hotelu. No i opowiada, że poszli w ostatniego dnia przed wylotem, poszli na zakupy, znaczy Gessler go zaciągnęła w różne miejsca, nakupiła 100 kilogramów różnych rzeczy, w tym świeżych, jakichś frutti di mare, ryb i tak dalej. No i on był przerażony, bo mówił, jak my wsiądziemy z tym do samolotu. A jak się pojawili na lotnisku, to tam się ktoś już czekał, wsadzili Gesslerową na wózek inwalidzki, zawieźli ją do samolotu i jako inwalida dostała prawo wszystkiego, wniesienia na pokład wszystkiego tego, co potrzebne jest dla zdrowia tak chorej osoby. No i te 100 kilo ryb i frutti di mare zostało wniesione. Ale to tylko takie plotkarskie, prawda, plotkarska ciekawostka. No tutaj w tej książce pewnie znajdziemy informacje o wielu wielkich, o których się takich rzeczy nikt nie ujawnia, a Palikot ujawnia. O noblistce na przykład, no ujawnia przynajmniej to, że pili na Mazurach. Natomiast mnie zainteresowały dwa rozdziały dotyczące związku Palikota z Dominikanami. I Palikot oczywiście twierdzi w tej książce, że już z chrześcijaństwem nie ma nic wspólnego. Kiedyś miał i z Kościołem katolickim, ale nie ma nic wspólnego. No wiemy, że W różnych wywiadach mówił o tym, że wierzy w reinkarnację, że wyznaje kabałę i tak dalej. Jakby nie było, był w światowej organizacji, był, bo już nie jest, masońskiej komisja trójstronna obok Rockefellerów, Brzezińskiego i tak dalej. To ciekawostka, dlaczego on się tam znalazł. No ale miał dwóch przyjaciół dominikanów i część ze swoich dzieci, czy wszystkie swoje dzieci, już się pogubiłem, ochrzcił, chociaż stwierdził, że ochrzciłby tylko u tych dominikanów, u jednego z tych dominikanów, ojca dostatniego, bo gdzie indziej by nie ochrzcił. No ale zacytujmy tutaj te jego wypowiedzi na ten temat. W książce jest rozdział o Szymonie Hołowni, tylko że w tym rozdziale on więcej mówi o ojcu Macieju Ziębie niż o samym Szymonie Hołowni. I zaczyna w ten sposób, że Szymona Hołownię poznałem bodajże w 2003 roku. Przedstawił mi go Maciej Zięba, przeor Dominikanów. Jak wiadomo, Szymon też był dominikaninem, nadzieją Zięby, ale porzucił stan duchowny, jak zresztą wielu innych, bo codzienność zakonnika to było za mało. Nie zapewniała tego, czego oczekiwał od życia. Psy Pana mają w sobie swoisty gen odejścia osób młodych. Psy Pana, bo Dominikanes to po polsku psy Pana. Zakonnicy mieli być psami Pana, Dominikanie mieli być psami Pana. Mieli bronić Pana Boga, mieli bronić Kościoła. Zrobiło się odwrotnie, prawda? Psy Pana mają w sobie swoisty gen odejścia osób młodych, który wynika z ich reguły, z faktu, że jest to bractwo bardziej oparte na rozumowaniu i rozgłaszaniu owoców kontemplacji niż jakiekolwiek inne. Teraz zresztą, kiedy wiemy znacznie więcej o tym, kim naprawdę był Maciej Zięba, być może to odejście Szymona ma też drugie dno kryzysu tych ludzi, tej instytucji. Jest taka słynna anegdota, jak to profesor Cezary Wodziński dostał zlecenie do prowadzenia wykładów o Heideggerze u Dominikanów w Krakowie, po czym wszyscy seminarzyści, młodzi klerycy, tacy jak Szymon Hołownia, chociaż on akurat na to seminarium nie uczęszczał, opuścili klasztor, a jeden z nich, Piotrek Augustyniak, ożenił się z zakonnicą z innego klasztoru, która również opuściła swój zakon w proteście. Rzecz działa się w latach 90. albo na początku XXI wieku. Znaczy, O profesorze Cezarym Wodzińskim i jego związkach z Dominikanami to może gdzie indziej. Natomiast był taki moment, to były lata 80., kiedy mnie jako młodego, świeżo upieczonego doktora, tomistę, zaproszono do prowadzenia zajęć, ćwiczeń w klasztorze Dominikanów w Krakowie. I obok mnie za ścianą celę zajmował znany mason. No i na moje pytanie do tych dominikanów, szefów, dlaczego on tutaj jest, odpowiedzieli, że on prowadzi zajęcia z logiki, a z logiki jest najlepszy i ich nie interesuje, czy to mason, czy nie mason, tylko wszystko Dominikanie muszą mieć co najlepsze, prawda? No, oczywiście ten mason nie mówił tym młodym klerykom tylko o logice. No i zauważmy, że sam Maciej Zięba, znaczy to tak wyprzedzając, prawda, był takim dziwnym zjawiskiem u Dominikanów, bo jako już bardzo dojrzały mężczyzna przyszedł do tego zakonu. Był w komisji trójstronnej obok Janusza Palikota, czyli w masońskiej organizacji. No i przez wiele lat tajemnicą Poliszynela było, że jest daleko posuniętym alkoholikiem. Wielu ludzi widziało go wieczorami, jak już się ściemniało, pod sukiennicami, jak się zataczał od ściany do ściany, nie mówiąc o tym, że krył różnych heretyków i sekciarzy w zakonie, dokonywał różnych rzeczy, które wołały o pomstę do nieba. W każdym razie, dalej. Mniej więcej w tym samym czasie poznaliśmy się z Szymonem Hołownią za sprawą Macieja Zięby. Maciej, wiadomo, był postacią legendą, członkiem Komitetu Obrony Robotników, przyjacielem Kuronia, Michnika, filozofem, umysłem otwartym, nastawionym na budowanie zespołów, prowadzenie świeckich seminariów przyciągającym innych. Krótko mówiąc, najlepsze, co Kościół katolicki miał, więc rozmowy z nim były zarówno przyjemne, jak i owocne. Był oczytany, ukształtowany przez Taylora i różnych innych filozofów katolickich nurtu posttomistycznego, arystotelesowskich, chociaż oni wszyscy jakoś z tego świętego Tomasza się wywodzili. Była to jednak osoba wysoko postawiona nie bez powodu, dlatego było o czym z nim pogadać. Lubił się też napić. Wolał oczywiście nalewki i wódkę od wina, czy cokolwiek innego i też w tym był mi bliski. Na tym tle zresztą nasza przyjaźń mocno się zadźgnęła. W ogóle nie zdawałem sobie sprawy z jego alkoholizmu.
Dowiedziałem się o tym dopiero, kiedy leżał już na łożu śmierci. Nie wiedzieliśmy, że ta ciężka choroba go wyniszcza. Ja nie wiedziałem. Niestety istnieją świadectwa potwierdzające, że w środowisku klasztornym było to wiadome, lecz ukrywane. Jak było naprawdę, nie wiem, to jest pytanie, które powinno być skierowane do Szymona i innych zakonników, czy on, czy oni wiedzieli o tych wszystkich przykładach mobbingu, czy być może nawet molestowania seksualnego przez będącego pod wpływem alkoholu Macieja Ziębę. Te nowiny były dla mnie po prostu wstrząsające. Dwa obrazy tej osoby funkcjonujące w mojej głowie są ze sobą kompletnie sprzeczne. Z jednej strony człowieka, który naprawdę miał odwagę, charyzmę, inteligencję i kulturę myślenia, bo przecież był zatrzymywany, przesłuchiwany, śledzony, czyli miał w sobie śmiałość, pewien heroizm, aby prowadzić działalność antykomunistyczną. Był zdolny do buntu przeciw lękom tamtego systemu. Ale przecież był też człowiekiem wykształconym, wydawcą, intelektualistą. Wszystko było więc ugruntowane. Z drugiej strony był w pewnym sensie człowiekiem upadłym. W pewnym <laughs> sensie. Dodatkowo posiadającym władzę przeora Dominikanów. Była to więc postać dychotomiczna, zaprzeczająca sobie. No i jeszcze jeden tutaj opisuje współpracę z Hołownią w swoim czasopiśmie, które wydawał, które Palikot wydawał, a Hołownia w nim pracował. Chodzi oczywiście o Ozon. Przypomnijmy, że w tym Ozonie pracowali Agata Passent, Ryszard Bugaj, ale i Grzegorz Górny. <laughs> Prawda? I jeszcze jeden fragment z tego tekstu. Patrzę. No tak. To był zawsze człowiek z taką, znaczy chodzi o ojca Ziębę. To był zawsze człowiek z taką smykałką, wsparcie do przodu i talentem do pewnego żartu, co mi się podobało. Jest w nim też niestety rodzaj klasztornej pyszałkowatości, co mnie wówczas dystansowało. No dobrze, wystarczy. I następnym, to była wielka, jedna z niewielu przyjaźni Palikota z ludźmi z kościoła, z ludźmi w sutannach. No i drugi był o Tomaszu Dostatnim, dominikaninie z Lublina, czyli z miasta, w którym mieszkał, czy obok którego mieszkał Palikot. I tekst o nim nosi tytuł Tomasz Dostatni, czyli o strzelaniu kościoła we własną stopę. Znaczy, od razu powiedzmy, że ojciec Tomasz Dostatni był syn podpisał, sygnatariuszem, podpisał list zwykłych księży, w którym to było jak była te czarne manifestacje w sprawie aborcji i ci zwykli księża, znaczy podpisali najwięksi moderniści i heretycy w kościele, kapłani, i tam była sugestia w tym liście, że należy w ogóle przestać zabraniać aborcji, prawda? To znaczy nie było to powiedziane wprost, tylko by było powiedziane, że to jest kwestia, która wymaga rozstrzygnięcia w sumieniu, a nie przez prawo. I ojciec Tomasz Dostatni był powiązany ze wszystkimi tymi katolewicą, Tygodnikiem Powszechnym i tak dalej, i tak dalej. I Palikot pisze między innymi: Tomasz Dostatni zna również wielu pisarzy, literatów polskich, przyjaźni się z Adamem Michnikiem, Jarkiem Mikołajewskim i jest jasną <laughs> częścią Kościoła. O mało kim z tego kręgu można powiedzieć, że jednocześnie jest osobą światłą i wierzącą. Tomasz Dostatni się do takich zalicza. Nic dziwnego, że po kilku latach w Lublinie wysłano go za karę do Szczecina. Był w Lublinie postacią zbyt niezależną, podobnie jak ojciec Ludwik Wiśniewski czy ksiądz profesor Alfred Wierzbicki. Była to grupa ludzi wywodząca się z Kościoła, jednocześnie bardzo liberalna. Wszyscy dzisiaj są na marginesie tego, czym Kościół się stał w ciągu ostatnich lat w Polsce. Żeby ksiądz Alfred Wierzbicki przechodził z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego na UMCS, kolega Karola Wojtyły i wykładowca z dawnych lat, ale może to jest w największym skrócie symbol tego upadku, jaki ma miejsce i na KUL-u, i w instytucji Kościoła. Upadku, który przybiera twarz ministra edukacji Przemysława Czarnka, niestety wykształconego na KUL-u. Dostatni nie był prostym, prymitywnym aktywistą i to go zesłało na zachód. To człowiek żyjący w kulturze, w której odnajdywał bądź próbował odnajdować swój kościół i jakieś jego znaczenie. Ale przede wszystkim był postacią poruszającą się wewnątrz, w kodzie kultury. Pisał regularnie teksty, eseje i książki. Robił całą masę dobrej roboty poprzez zapoznawanie różnych ludzi ze sobą. Dostatniego lubił Adam Michnik, ich znajomość była jednym z powodów, dla których Michnik często przyjeżdżał do Lublina. Tomasz brał udział w dysputach, które miały miejsce w stolicy Lubelszczyzny, między innymi dotyczących książki Jana Tomasza Grossa Sąsiedzi, czy też w innych ważnych debatach o Ukrainie, Białorusi, Europie, które toczyły się przez całą Polskę, a miały też miejsce na wschodnich terenach kraju. Właściwie można powiedzieć, że nie było większego wydarzenia w Lublinie w obszarze kultury, przy którym Dostatni nie był obecny. Był wszechobecny, można powiedzieć. Dziesiątki razy przyjmowałem go w domu. Bywał oczywiście na słynnych wykładach Wodzińskiego w ramach projektu Jak żyć. Moi starsi synowie, szczególnie Aleksander, który dzisiaj jest korespondentem, tu ciekawostka, Radia Wolna Europa w Kijowie i mieszka przez cały czas tej wojny w stolicy napadniętej Ukrainy, toczyli niesamowity spór z Dostatnim. Olek jest jeszcze jako chłopak z podstawówki o zbrodniczą twarz Kościoła, o tysiące ludzi torturowanych i zamordowanych przez tę instytucję w różnych okresach swego istnienia. Toczyli spór o to właśnie. Ja wtedy broniłem trochę Kościoła przekornie, mając inne poglądy, chciałem mieć spór z synem, aby w ten sposób pomóc w kształtowaniu jego charakteru. Ten sposób stał się nam bliski i to do tego stopnia, że kiedy jeszcze byliśmy na etapie, w którym uważaliśmy za słuszne ochrzczenie Franka, to Tomek poprowadził uroczystość, to znaczy ojciec Dostatni chrzcił syna Palikota. Chrzestnymi rodzicami zostali Ryta Gombrowicz i Marcin Bornus Szczyciński. Podobnie było przy chrzcie Zosi. Dostatni odprawił mszę, a chrzestnymi byli Zosia Obój i brat Moniki Waldemar Kubat. Tomek był dla nas jedyną osobą, czyli ten ojciec Dostatni, która mogła to zrobić w sposób dla nas do przyjęcia. Msza odbyła się bez tej prymitywności i czynienia z człowieka kogoś bardzo malutkiego, co jest domeną prawie wszystkich księży, szczególnie w Lublinie. <laughs> Prawda? No tak, Kościół ma być miejscem, gdzie człowiek jest wielki, prawda? I to reprezentuje taki pogląd nie tylko masoneria, nie tylko Palikot, ale również, jak twierdzi Palikot, ojciec Dostatni, i tu chyba należy mu wierzyć. Nasz kontakt siłą rzeczy nieco się urwał. Tomasz lubił alkohol, w niewielkich oczywiście ilościach, bo pewnie więcej nie wypada zakonnikowi. Umiał docenić prawdziwy trunek, czyli taki, który bierze się z bimbru, z okowity, z różnego rodzaju alkoholi tej części Europy. Z entuzjazmem witał moje trunki wybuchową, okowity, wyjebongo, śliwowice, whisky. Brakuje go jako recenzenta. No to tyle z ujawnionego przeze mnie fragmentu książki Palikota. Będę ją w wolnych chwilach podczytywał. Jeżeli znajdę coś ciekawego, to z Państwem się podzielę. Dziękuję bardzo.